No,
Kamera jest równo, to świat jest krzywy.
tak jest. Nie będę się sprzeciwiać mojemu mężowi.
Mhm.
Cześć kochani, witamy Was dzisiaj we dwoje w naszym kolejnym vlogu adwentowym. Mam nadzieję, że będzie nas dobrze słychać. Jedziemy autem. No, ale możecie obserwować w ogóle troszeczkę przez okna piękny zimowy krajobraz. To jest niesamowite, bo na Kaszubach, gdzie mieszkamy, to wszystko się stopiło pierwszego dnia <laughs> i nie ma śniegu. I jedziemy dalej, normalnie kilkadziesiąt kilometrów dalej i już jest śnieg, więc coś pięknego. <laughs> Dajcie znać, jak u Was klimat świąteczny. Natomiast chcieliśmy odpowiedzieć na takie pytanie, które się pojawiło pod chyba poprzednim filmem. Osoby o niku @chrz99. I pytanie brzmiało, jak odcinać złe myśli? Jak odcinać ten grzech od siebie, kiedy jest tak silny, że ciężko się oprzeć? Świetne pytanie, świetne pytanie <laughs> w ogóle i bo też ostatnio o tym myślałam i uważam, że przynajmniej w moim przypadku pierwszą, najlepszą rzeczą, którą możesz zrobić, to jest nauczenie się na pamięć pierwszego listu do Koryntian 10:13. <laughs> Bo ten fragment brzmi: pokusa nie nawiedziła was większa od tej, która zwykła nawiedzać ludzi. Wierny jest Bóg i nie dozwoli was kusić ponad to, co potraficie znieść. Lecz zsyłając pokusę, równocześnie wskaże sposób jej pokonania, abyście mogli przetrwać. To jest najlepszy fragment, od którego warto zacząć walkę <laughs> w swojej głowie właśnie ze wszystkimi pokusami. Czyli sobie uświadomić, że nawet jeżeli czujemy i myślimy, że tego się nie da zrobić, że to jest niemożliwe, że to jest ponad nasze siły, to jest fragment w Biblii, który mówi, że to nie jest ponad nasze siły.
Nie może być.
Nie może być, dlatego że Bóg jest z nami, słuchajcie, i Bóg jest wierny. To jest też super, że to się opiera na Bożej wierności. Na Bożej wierności, bo jest powiedziane, że zawsze, kiedy przyjdzie pokusa, tak, ten, który nas zna, który wie, ile możemy znieść, nie pozwoli, żeby przyszła pokusa silniejsza niż ta, którą właśnie jesteśmy w stanie pokonać i że On będzie z nami, że nam pokaże sposób na jej pokonanie. W ogóle to jest tak piękny fragment, tak piękny. Nie wiem, co ty uważasz.
Uważam, ale takie, co to było za tłumaczenie?
Z tysiąclatki, wydaje mi się.
Tysiąclatki, bo ja korzystam na co dzień z Biblii Poznańskiej i z niej się uczę fragmentów na pamięć i tam to brzmi trochę inaczej, mianowicie: pokusa, która was ogarnęła, nie przekracza ludzkich możliwości.
Dajesz.
Bóg jest wierny i nie pozwoli, abyście byli kuszeni ponad wasze siły.
Lecz dopuszczając pokusę, nie tam zsyłając, <laughs> lecz dopuszczając pokusę, równocześnie wskaże wyjście z niej, abyście mogli ją przezwyciężyć.
Ale piękne.
Tego piękne tłumaczenie. Słuchajcie, no nie bez powodu ja ciągle korzystam z poznańskiej.
No, bardzo piękne, piękne tłumaczenie.
To jest piękne, bo uwielbiam ten werset, bo on jest batem na wszystkich, którzy mówią, że no, jestem grzesznikiem, to jest niemożliwe być doskonałym, być świętym, to jest niemożliwe nie grzeszyć. Jak ja komuś sugeruję, że to jest możliwe, żeby do końca życia nie grzeszyć, przynajmniej ciężko, to ludzie są w szoku, zaczynają się burzyć, wyszukują jakieś fragmenty, że przecież Paweł mówił, że ja czynię to, czego nie chcę.
A, no tak.
Nie, chociaż ten fragment też się kończy takim uwielbieniem Pana Jezusa, który jakby nas z tego wyprowadził. Także on jakby, niektórzy mówią, że on tam jakby wczuwa się w sytuację, tak, w liście do Rzymian 7, że on tam wczuwa się taką w sytuację człowieka, który jeszcze, no właśnie, robi to, czego nie chce. W każdym razie, ale to wiadomo, że chrześcijanie też są no, pełni takich no, problemów. W sensie, no często mają problemy, nie mogą wyjść z grzechu, tak? Także nie ma co aż tak przesadzać w tę stronę. Natomiast jest to piękne, w teologii u niektórych się pojawiało tak zwana koncepcja po angielsku entire sanctification, czyli możliwość całkowitego uświęcenia jeszcze za życia tutaj na ziemi. O tym pisał sporo John Wesley, czyli założyciel metodystów. To był taki Anglikanin, któremu brakowało w kościele anglikańskim ducha i właśnie uświęcenia, i on właśnie założył ten ruch i kościół metodystów. Nie? I naprawdę uważam, że ten werset jest takim sztandarowym, który pokazuje, że jest to możliwe, tak zupełnie nie grzeszyć, ponieważ każda pokusa, mówi to wyraźnie objawienie, każda pokusa jest do przezwyciężenia. Bóg nie pozwoli, żebyście byli kuszeni ponad wasze siły, ale dopuszczając pokusę zawsze wskazuje wyjście z niej, żeby było można ją przezwyciężyć.
Tak jakby trochę w tym, co mówisz, w tym tłumaczeniu, tak można wysnuć wniosek, że jakby Bóg dopuszcza tę pokusę po to, żebyśmy ją mogli zwyciężyć. Trochę tak jakby chciał, żebyśmy właśnie się wzmocnili, czy zwyciężyli, czy że to mieć tylko korzyści dla nas jakby.
Oczywiście. Oczywiście. Wiesz, dlaczego Bóg wysłał anioła do Józefa, oblubieńca Maryi, za późno? O czym już chyba mówiliśmy. Dlaczego Bo przecież przyszedł do niego anioł, tak?
No, warto się zastanowić nad tym w Adwencie. <laughs>
Jak to się mówi, Pan Bóg, niektórzy tak mówią, Pan Bóg się zawsze spóźnia. I spóźnił się właśnie do Józefa, bo przecież wysłał do niego anioła, który mu tłumaczy to, co się poczęło, tak? Jak to tam jest?
Tak, tak.
Jest z Ducha Bożego, no. On się dowiedział, że jego narzeczona jest w ciąży i to nie z nim. Przecież skoro do niego anioł przyszedł, to mógł do niego przyjść ciut wcześniej, zanim on się jeszcze dowiedział.
Od ludzi, no.
Ale Bóg się specjalnie spóźnia, żeby dawać nam właśnie okazję do okazania naszej wierności i sprawiedliwości.
I sprawiedliwości.
Józef się okazał miłosierny, sprawiedliwy, bo nie chciał ukamienować Maryi na przykład.
Jest napisane, że nawet, a był człowiekiem sprawiedliwym, dlatego właśnie, żeby tak swojej małżonki tam narzeczonej, no ale to już było małżeństwo w Izraelu.
Narzeczonej jakby. Tak. U nich to inaczej wyglądało.
Tylko takie, no właśnie, jeszcze przed wspólnym pożyciem, ale no, że chciał ją oddalić.
Dokładnie, dokładnie, więc o to chodzi. Przed wspólnym pożyciem, ale chciał ją oddalić. Nie? I
No, ciekawa, ciekawa myśl.
więc okazała się jego sprawiedliwość. I po to są pokusy, <laughs> po to Bóg je dopuszcza, żebyśmy mogli je przezwyciężyć, korzystając z tej drogi, którą On nam wskazuje, jak ją przezwyciężyć.
Żebyście się okazali sprawiedliwi. Żebyśmy się okazali wszyscy sprawiedliwi.
No. Kolejny werset, <laughs> Jana 15:8. To, że przynosicie wiele owocu i jesteście moimi uczniami, szerzy chwałę mojego Ojca. I o to koniec końców chodzi, żeby Bogu przymnożyć chwały. Że jesteśmy uczniami Jezusa i że przynosimy wiele owocu. I to jest właśnie owoc, że chociaż jesteśmy tak bombardowani różnymi pokusami, to jednak opieramy się im.
Tak, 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 zdecydowanie. Więc właśnie jak te złe myśli odcinać, jak odciąć grzech, kiedy jest tak ciężko, <laughs> kiedy jest tak silny. Na pewno właśnie znać te fragmenty, przede wszystkim ten 1 Koryntian 10:13 i myślę, że to, co Mikołaj mówi też, że ogólnie to jest walka, <laughs> po prostu też trzeba być tego świadomym, że to jest konkretna walka i nie bez powodu Paweł wielokrotnie przyrównuje chrześcijan do żołnierzy, tak, i że mówi, że musimy przeoblec się w zbroję Bożą, że Słowo Boże jest mieczem i tym mieczem też musimy nauczyć się posługiwać, tak jak każdy dobry żołnierz. Im więcej będziemy mieli w tym wprawy, tym będziemy <laughs> lepszymi zabijakami, <laughs> że tak powiem. I właśnie a propos to skojarzyła mi się też taka jedna książka, to jest, słuchajcie, książka W sporze ze złymi myślami na podstawie Ewargiusza z Pontu dzisiaj. <laughs> Tak, czyli to są teksty ojca Kościoła, znaczy on był ojcem Kościoła, czy takim bardzo Bo też ojcowie do kościoła są do VII wieku, tak? Tak, on 383, 399, czyli żył w IV wieku.
I Ewagriusz z Pontu był chyba uczniem Mercedesa z salonu.
Ewagriusz. <laughs> Tak czy owak, napisał fajną książkę. Ja w ogóle zaczęłam się fascynować nawet tymi ojcami Kościoła. Bo teraz to jest tak jakby przełożenie troszeczkę, też jest taki ksiądz, zakonnik, który trochę tak dodaje komentarz do tych tekstów, ale samo dzieło tego Ewagriusza z Pontu właśnie polega na tym, że on do konkretnych pokus, tak, na przykład ma przeciw pysze, przeciw lękowi, przeciw smutkowi, przeciw gniewowi. On stworzył taką polemikę, czyli danemu problemowi przeciwstawia konkretne Słowo Boże. I on tego też uczył swoich uczniów, czyli że jak macie jakiś konkretny problem, <laughs> to musicie znaleźć odpowiednie Słowo Boże, które będzie jak taki miecz obosieczny, które <laughs> odetnie tą pokusę i będzie skuteczny. Trochę Jezus tak działał na pustyni, tak? Na przykład Łukasza 4, że tam szatan jakieś wyciągał pokusy, tak? A Jezus odpierał to Słowem Bożym. I właśnie
Za każdym razem. Też w Mateusza 4 jest to opisane. Jest łatwo zapamiętać Mateusza 4 i Łukasza 4 i Pan Jezus za każdym razem cytuje Księgę Powtórzonego Prawa.
i taki przykład, na przykład ten <laughs> Ewagriusz pisze: przeciw myślom smutku nadchodzącym nas z powodu spraw doczesnych i wpędzającym umysł w wielkie udręczenie i niszczącym go. 2 Koryntian 7:10, bo smutek, który jest z Boga, dokonuje zbawiennego nawrócenia i tego się nie żałuje. Smutek zaś tego świata powoduje śmierć. To jest taki przykład tej polemiki. W innym fragmencie na przykład w związku z udręczeniem z powodu pokus. Rzymian 5, 3, 5. Lecz chlubimy się także z ucisków, wiedząc, że ucisk wyrabia wytrwałość, wytrwałość wypróbowaną cnotę, wypróbowana zaś cnota nadzieję, a nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w naszych sercach przez Ducha Świętego, który został nam dany. Więc sam pomysł jest, uważam, genialny, czyli żeby naszym konkretnym pokusom przeciwstawiać konkretne fragmenty ze Słowa Bożego, no bo wtedy po prostu szatan nie ma do nas dostępu i jakby ona jest zupełnie przeciwskuteczna. Ja mogę powiedzieć takie świadectwo, jak to u mnie wygląda, że na przykład na początku Adwentu sobie napisałam jedno słowo, Psalm 34, werset 1, błogosławię Pana w każdym czasie, Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. I dlaczego wybrałam to słowo? Dlatego, że kiedy je czytałam, to wszystko się we mnie skręcało. <laughs> Po prostu. Jak czytałam, błogosławię Pana w każdym czasie. Jego chwała jest zawsze na moich ustach. <laughs> Wiecie, a człowiek jest chory, jest zmęczony, niewyspany, <laughs> wszystko go denerwuje i po prostu stwierdziłam, to jest dobre słowo. <laughs> To jest dobre słowo na Adwent. <laughs> I naprawdę Czułam, że wszystko się we mnie, wiecie, opiera temu słowu, że nie, to niemożliwe, to niemożliwe, żeby zawsze uwielbiać Boga w każdej sytuacji. Tak w środku tak to czułam, taki opór, ale jest takie słowo, więc musi to być możliwe. Jeszcze dodatkowo właśnie Agnieszka Stefaniuk, którą wspominałam na poprzednim filmie, która jest mamą 7 dzieci, ona też kiedy mówiła o radości, o tym, jak ją pielęgnować, mówiła, żeby w każdej trudnej sytuacji znajdować plusy, znajdować właśnie taki powód do dziękowania, do rozwoju, żeby nie załamywać się. I stwierdziłam, no jak jeszcze mama 7 dzieci to mówi, <laughs> to chyba ja, taka mała Hania, to nie mogę mówić, nie, to niemożliwe. <laughs> Bo my czasami tak, wiecie, tak jesteśmy, Słowo Boże mówi jedno, nie, niemożliwe. Ktoś mądry, autorytet mówi, no ale to jest możliwe, ale my dalej twierdzimy uparcie, że to jest niemożliwe, więc stwierdziłam, że nie będę taka pyszna, próżna <laughs> i no będę tak sobie to powtarzać, tak długo modlić się tym fragmentem z Biblii, aż coś mi kliknie. No i klikło. <laughs> Nawet ostatnio właśnie miałam taki problem ogólnie z zaśnięciem. I leżałam sobie wieczorem w nocy, wiedziałam, że następnego dnia mam ciężki dzień, źle się czułam, jeszcze nie mogłam zasnąć. Może niektórzy mają taki problem. Ja niestety czasami mam takie problemy, że no nie jestem w stanie zasnąć, przeżywam jakieś rzeczy, nie jestem w stanie uwolnić się od tego natłoku myśli i są jeszcze jakieś tam dodatkowe rzeczy, tam kaszel, czasami katar, coś tam przeszkadza, no człowiek nie może zasnąć. I się strasznie zaczęłam denerwować. Byłam po prostu wściekła, że nie mogę zasnąć, świadoma tego upływającego krótkiego czasu spania. I przyszedł mi znowu ten fragment, <laughs> błogosławi Pana w każdym czasie. <laughs> Myślę sobie, no nie, jak ja mogę znaleźć plusy w tej sytuacji? Ale myślę sobie, nie, muszę znaleźć plusy w tej sytuacji, muszę znaleźć plusy w tej sytuacji. No i tak modlę się i myślę, Boże, Boże, jak mogę znaleźć plusy w tej sytuacji? I stwierdziłam, dobra, skoro i tak muszę leżeć, to może nie będę narzekać <laughs> i przeklinać tego mojego, no, tej sytuacji całej, tylko po prostu będę Bogu dziękować. No i zaczęłam dziękować za jakieś różne rzeczy w tym dniu i wiecie, że nagle poczułam taką obecność Bożą i po prostu przyszła mi taka myśl, że naprawdę mogę dziękować za ten czas, za to, że nawet teraz nie śpię, bo to jest czas, który mogę spędzić z Panem, że miałam takie poczucie, jakbym dosłownie leżała, wiecie, w takiej Bożej obecności. I nagle ten czas okazał się takim błogosławieństwem, bo gdybym zasnęła od razu, <laughs> to bym nie miała tego czasu z Panem. A po prostu cieszyłam się, autentycznie zaczęłam cieszyć się tym doświadczeniem Bożej obecności, którego nie miałam bardzo, bardzo dawno, takiego wyraźnego, właśnie przez ten cały natłok.
myśli i właśnie ciągu tych różnych zadań, że w końcu się zatrzymałam na teraz, na tym teraz razem z Panem i naprawdę zaczęłam błogosławić Boga z całego serca. To już nie było takie wymuszone, ale to było takie prawdziwe i nagle zobaczyłam, że naprawdę można Boga błogosławić w każdym czasie, jeżeli potrafimy być teraz z Nim. Bo wtedy naprawdę każdy moment, każde teraz jest cudowne, jest piękne, dlatego że właśnie jesteśmy teraz z Bogiem i nawet jak umrzemy za chwilę, to dalej będziemy z Bogiem, więc nie żal nam <laughs> jakiejś przyszłości, czy tego, czego nie zrobiliśmy. I nie wiem, jakoś bardzo mnie poruszyła właśnie ta możliwość bycia w Bożej obecności. I dzisiaj na modlitwie też ruszył mnie fragment z Łukasza 10:20, gdzie Jezus mówi do uczniów, którzy przyszli i mówili, jak im się demony poddają. Bardzo się tym cieszyli, a Jezus powiedział im, nie cieszcie się z tego, że duchy się wam poddają, tak? Że są wam posłuszne, ale radujcie się raczej z tego, że imiona wasze zapisane są w niebie. I pomyślałam sobie w tym kontekście, o którym dzisiaj mówimy, że zwyciężanie szatana, pokus i grzechu jest wielką radością ogólnie, <laughs> jest super poczuć, że jest się wolnym od tego, co nas zniewalało, ale że tak naprawdę Bóg chce, wierzę, że Bóg chce, żeby naszym największym szczęściem było po prostu takie przebywanie z Nim i taka świadomość właśnie, że nasze imiona są zapisane w niebie, że jesteśmy przyjaciółmi Boga, że należymy do Niego, że jesteśmy Mu bliscy i że On jest nam bliski. To jest chyba najpiękniejsza rzecz właśnie, która może być, że w tej teraźniejszości możemy być z Nim i żyć w świadomości Jego miłości, no to jest super. To jest jeszcze lepsze <laughs> niż pokonywanie tych pokus, że jakby to się łączy oczywiście, ale no nie wiem, tak mnie to jakoś poruszyło. Więc no chyba na dzisiaj tyle, matko, już ten film i tak jest za długi.
Pięknie, dziękujemy.
Ale no. Tak patrzyłam na twoją minę i się zastanawiałam, <laughs> czy mówię jakieś herezje. <laughs>
Ja jestem skupiony na drodze.
O nie, że potem obejrzysz i stwierdzisz, o matko, <laughs> co ty mówiłaś, <laughs> kobieto.
<laughs>
<clears throat> Ja tak właśnie posadziłam męża obok, <laughs> czy usiadłam obok męża właśnie po to, żebyście wiedzieli, że tak nie gadam od rzeczy, jakiejś herezji, tylko mój mąż, teolog, magister właśnie ciągle skanuje, co ta kobieta mówi, czego naucza.
I mój autorytet na ciebie spływa.
Mam nadzieję. <laughs> Więc kochani, polecam wam książkę W sporze ze złymi myślami i życzymy wam dobrego dnia.
<laughs>
Z Bogiem.
Szalom! Ała!
Nie.
Uwaga! <laughs>
Wszyscy żyjemy.
Te remonty.
Matko, mam nadzieję, że wy też żyjecie. <laughs>